Witam, siemanko, jesteśmy w Rocket League'u, ze mną jest Ryba.
Siemanko.
No to będziemy grać. O.
No.
To jest takie cięcie tutaj będzie. Ja, dobra, trzeba. To jakby coś cięcie u mnie jest, nie?
A u mnie nie. No.
Nie? A ci...
Ja nie lubię ciąć, nie? Bo
Nie słychać, nie, ale...
<laughs>
To jest nagrywa, ale to się wytnie, nie? Chłopie, to się wytnie.
To się wszystko wytnie. Znaczy u mnie nie będzie wytnie. Ja u mnie będzie oryginalny materiał, Full HD.
Dobra. Dobra.
A co ty włączyłeś?
Jesteśmy już w meczu. To jest 2 na 2.
Jak 2 na 2, to jest 3 na 3 po pierwsze.
Ale nie turniejowy. Ta rzeczywiście ty.
A po drugie, co to jest za mapa?
A nigdy na niej nie grałeś?
Nie no, grałem, ale czemu akurat tą wziąłeś?
Nie, to automatycznie wybrało, chłopie.
Ale to turniejowy miał być.
Mamy dwóch botów w drużynie. Jeden to...
Super. Ja tu kieruję jak zawsze, a nie?
Zobaczymy.
Ale to wszystko będzie uwiecznione, nie?
O!
No i to już prawda, dośrodkowanie.
<laughs> Super! Chłopie.
Ja się pytam, czy IRL.
Ale ci powiem, chłopie, bo ładne naśrodkowanie, żeś to wybił chyba.
No bardzo ładne, no mi się podobało, tylko pytanie, czemu ich nie wbił, nie?
<laughs> Ja nie wiem, może dlatego, że wybił.
Widać, że dwa boty są.
No chłopie, ty?
No ty i bot, no.
No chyba nie, twój stary.
No chyba tak. No chyba twoje stare, nie?
Super, tak!
No to co?
Może że to się nagrywa, chłopie. Żebym...
Będą dowody, hopie, mojego skilla.
You take it me? No.
Bo ty KS jeden, ty kuj, ja to wycyklowane miałem.
Ej, ej chłopie, ej!
Zobacz, ja tam leciałem.
Weź to tak zmontuj, nie, żeby było XX ryba.
To się zmieni, hopie, to ja tak zmontuję, hopie, nie?
Zamykasz.
Zobaczysz.
Zamykasz. A powiedz coś?
To też, tą tabelę też się zmontuje, hopie, nie ogarniasz, nie?
<laughs> Tak, ja mogę jechać. Co?
Po co, na co, w jakim celu? No właśnie, byś zaczął grać, a nie?
Otwieram.
No i ale tabela nie mówi wszystkiego, tu się liczy skilla, a nie punkty.
<laughs> Dlatego zamykasz, tak?
Tak, bo mam skilla, a nie punkty.
<laughs> No właśnie.
Tylko to jest taka głupia mapa.
No tak, tak.
To, no żeś wybrał taką głupią mapę, że nie wiadomo, czy tu się chodzi, czy tu się jeździ. To jest proste, czy to jest krzywe, nie, idź ty.
Opie, ty jesteś krzywy.
Tu zobaczysz, napiszę coś w komentarzach, nie?
A znajdziesz mój kanał.
Hopie, no właśnie, ja już się subskrybuję, hopie.
Tak!
No.
Ale na którym kanale? Tym starym czy tym nowym?
No tym prawdziwym.
Tam już szybciej.
No myśli no. Pa, dośrodkowanie masz, nie? No, najlepiej, nie? A, ktoś ci ładnie dośrodkuje, a ty to zepsuj, nie? Bo po co?
A. <laughs> Dlaczego, po co i jak? O! Czyżby mamusia przyszła.
Nie, co ci chodzi?
Nie. Podczas nagrywania mamusia?
Chyba do ciebie, nie?
Moja mama jest bardzo daleko.
W Bieszczadach.
Widziała wszystko.
Że tobą by nie rzuciła, nie?
O, nie zamykasz.
No hopie, bo to się nazywa skill, a nie.
A, nie ma.
Jadę. Hopie, jadę do tej bramki.
<laughs> Opie. No, rzeczywiście.
Hopie.
Opie. <laughs> Super.
No ja wiem.
O, no i to są bardzo super.
No. <coughs> No.
Zdrowie.
A dziękuję.
O, toxic.
Oj, aż rozwaliłem. Jak nie wiedziałem.
Toxic. <laughs> Tak kichłeś, że tego, no.
Aż wybuchł, no.
Rozwaliłeś.
A tu rozwalam system po prostu, nie? Jednym kichnięciem.
Jestem rozwalony. Chłopie, jak ty nawet nie umiesz rozwalić myszki, chłopie.
Się odezwał ten, co rozwalił.
To rozwaliłem, no właśnie.
O, gościu jakiś do nas dołączył.
Chłopie, czemu ty jesteś przede mną?
I kto kieruje? I kto kieruje? To świadcy są ci moi widzowie, że ja po prostu jestem mistrzem w Rocket League.
Chłopie. Jak ty widzów nie masz? Nie masz.
Co nie mam? Pa, jeszcze first toucha mam.
Zobaczymy, chłopie.
No,
Chłopie, zaraz zobaczymy.
mnie popchnął, kuźwa. No kuźwa, popychają mnie, no. A, popchany jakieś.
Tak?
Pa. Widziałeś to? Prawie aerial.
Prawie, właśnie, prawie.
No i co ty robisz mi? No czemu do tego dopuściłeś, nie?
A kieruję?
<laughs> Jedyny prawdziwy master po prostu.
<laughs> A to czemu rangi nie masz?
Mam.
Ale czemu nie pokazaną?
Protection 2.
Wow.
Co?
Przepraszam ciebie.
O nie.
Naprawdę.
O nie, i co teraz?
I chłopek to otwiera!
Największa lama, a co?
A kto zamyka?
No powiem ci, ten najlepszy gracz otwiera, nie? Ten Sky.
A ty jak jesteś?
Ja jestem pierwszy. Od końca.
No widzisz. Wszystko się wyjaśniło. Już wiem, jak nazwę odcinek, nie?
Ja.
Walka o pierwsze miejsce.
A ja nazwę jestem pierwszy. Przez pierwsze sekundy. Czy minuty w sumie. W sumie nie wiem. Ile ja byłem pierwszy?
O! A.
Sprawdzę sobie na nagraniu. O, zawsze chciałem to powiedzieć, no. Przesuń się, no. No chwili, no i pa, i KS. No, ja myślę. Pa, ja, będzie. Dziękuję. Ja, ale to był czysty skill, chłopie.
Opie, jak jesteś za mną?
Ale to jest 10 punktów, to jest 407.
<laughs> Ledwo co dotknąłeś, nie? Ale tam taki drobiażdżek.
No drobiazg. No, już się bałem.
<laughs>
A, zobaczymy. Ja to zaraz, tylko piłkę dotknę, nie? To zobaczysz.
Albo się jakby... O, dziękuję.
Super, no.
No i do...
Nie dali mi być pierwszym, się poddali jedni.
Dobra, to...
I ten. No, a to już koniec pierwszego odcinka. O, statek jakiś dostałem. Super.
O.
A to w ogóle boty były.
Subskrybujcie, komentujcie, hejtujcie rybę.
No i tam hejtujcie Miusiego, pamiętajcie.
Cześć i nara.
Łapka w dół pod każdym filmem. Dziękuję.